Marzy Ci się, żeby uzyskać instrukcję obsługi własnego ciała, ale masz wrażenie, że nie jest to możliwe. A jednak badania genetyczne są w stanie dać nam odpowiedź na różne nurtujące nas pytania. Na przykład, czy dieta ketogeniczna albo śródziemnomorska będzie dla nas odpowiednia, albo jaki rodzaj sportu. Dlaczego na przykład jesteśmy przewlekle zmęczeni? Bo może nie wchłaniamy odpowiednio niektórych witamin z powodu różnych bloków metabolicznych, albo mamy nadwrażliwość na kofeinę. Odpowiedzi na wiele podobnych, nurtujących często nas pytań znajdziemy właśnie w takim badaniu genetycznym i w indywidualnym raporcie, który możesz uzyskać. Zapraszamy Cię zatem do kliniki Self Esteem właśnie po Twój indywidualny raport genetyczny, po to, by żyć lepiej, wolniej się starzeć, super funkcjonować i czuć się dobrze we własnym ciele.